Niezły widok, co? Często tu przychodziłem, zanim...
Zanim co?
Hmm?
Powiedział pan, często tu przychodziłem zanim... Zanim co?
Zanim nic.
Mogę zadać panu osobiste pytanie, poruczniku?
Wszystkie androidy zadają tyle osobistych pytań, czy tylko ty? Co, Connor?
Dlaczego tak bardzo chce się pan zabić?
Niektórych rzeczy nie da się zapomnieć. Nieważne, co robię, zawsze wracają. Dręczą mnie. Nie mam odwagi palnąć sobie w łeb, więc zabijam się powoli każdego dnia. Pewnie ciężko ci coś takiego zrozumieć, co, Connor? Nie ma w tym nic racjonalnego.
Nie czynimy żadnych postępów w śledztwie. Defektów nic ze sobą nie łączy. To zupełnie różne modele, wyprodukowane w różnych miejscach i różnym czasie.
Musi być wspólny mianownik.
Tym, co łączy defekty, jest obsesja na punkcie RA9. Jest czymś w rodzaju mitu. Czymś wymyślonym, czego nie było w oryginalnym kodzie.
Androidy wierzące w Boga. Kurwa, do czego ten świat zmierza?
Coś panu zaprząta głowę, poruczniku. Czy ma to związek z wydarzeniami w klubie Eden?
Te dwie dziewczyny... One tylko chciały być razem. One chyba się kochały.
Defekty symulują ludzkie emocje, ale to maszyny. A maszyny niczego nie czują.
A jak jest z tobą, Connor? Wyglądasz jak człowiek, gadasz jak człowiek, ale czym jesteś naprawdę?
Tym, czym pan zechce, poruczniku. Partnerem, kumplem do picia albo maszyną zaprojektowaną do wykonania misji.
Mogłeś zdjąć te dziewczyny, ale tego nie zrobiłeś. Czemu nie strzeliłeś, Connor? Doczytali ci jakiś program ze skrupułami?
Nie. Po prostu uznałem, że nie strzelę. To wszystko.
A czy boisz się umrzeć, Connor?
Żałowałbym, gdyby moje funkcje zostały przerwane, zanim zdołam dokończyć śledztwo.
Co się stanie, jak pociągnę za spust? Hm? Nicość? Otchłań? Androidzie niebo?
Nicość. Ogarnie mnie nicość. Gdzie pan idzie?
Nawalić się bardziej. Muszę pomyśleć.